Kochani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, piąta niedziela zwykła, czas, w którym w normalny sposób funkcjonujemy i staramy się pielgrzymować w naszym życiu do nieba. Ale bądźmy szczerzy, jakże często zapominamy o tym, kim jesteśmy i dokąd zdążamy i pochłania nas to, co tu i teraz. Ciągle gdzieś przytłoczeni tymi codziennymi sprawami, troskami, obowiązkami, gdzieś jakby poddajemy się temu i rzadko kiedy spoglądamy w górę, by przypomnieć sobie, kim jestem i dokąd zdążam. I trzeba sobie to powiedzieć, bo tak po prostu jest. Taka jest ta nasza natura, skażona też i grzechem, słabością i nic tu się nie zmieni do momentu naszej śmierci, bo musi umrzeć to, co słabe i grzeszne, aby kiedyś mogło odrodzić się to, co święte i nieśmiertelne, ale to już jest kwestia zupełnie innego tematu. Dzisiaj natomiast warto byłoby spojrzeć na to, co słyszymy w dzisiejszych czytaniach. A jest tutaj bardzo dużo treści. Przede wszystkim usłyszeliśmy przed chwilą fragment Ewangelii. Czym jest Ewangelia? Inna nazwa Ewangelii, czy właściwie znaczenie słowa Ewangelia z języka greckiego, to znaczy dobra nowina i my o tym wiemy. W czym to jest dobra nowina? Otóż w tym, że my słabi, grzeszni ludzie jesteśmy zaproszeni do nieba i że to niebo jest rzeczywiście dla nas otwarte. Ale trzeba ciągle pilnować swoich jakby przemyśleń i tego, co się dzieje w naszym sercu. Ciągle trzeba jakby zwracać uwagę na tą duchową walkę, która w nas się odbywa. Ciągle trzeba nam być czujnym i nie możemy pozwolić na to, aby w tym swoim myśleniu pójść na takie łatwizny, na takie schematy, które gdzieś tam bardzo często w nas są. Chociażby jak kwestia tego, że do Pana Boga to, żeby przyjść, to trzeba być świętym. Trzeba się wyspowiadać, trzeba być nawrócić, trzeba się zmienić. I co? Wtedy przychodzimy, żeby Pan Bóg nas pogłaskał? Nie, tak się nie uda. To diabeł nas tak zwodzi, że nam się to może udać rzeczywiście, że jak się tak weźmiemy za siebie, to rzeczywiście może nam się to udać i możemy sobie przed Panem Bogiem się zasłużyć. Nie. Dobra nowina polega na tym, że to Bóg wziął na siebie nasze grzechy, nasze słabości i umarł za nas na krzyżu. I tak jak dzisiaj czytamy w pierwszym czytaniu z księgi proroka Izajasza, gdzie prorok mówi o tym, że jak się przeraził w tym swojej wizji, że przecież zobaczył Najświętszego Boga, on jest niegodny, jest grzeszny, pochodzi z ludu o nieczystych wargach i wtedy jakby podchodzi archanioł i dotyka rozżarzonym węglem jego ust i w tym momencie twoje usta są już oczyszczone.
To jest to, co też mówi święty Paweł w liście do Koryntian, że Chrystus za nas umarł i zmartwychwstał, abyśmy my mieli życie. I to jest, kochani, ta dobra nowina. Ale żeby ona mogła przynieść owoc w moim konkretnym życiu, musi być też i tam wiara. I teraz zobaczcie, wiara rodzi się ze słuchania. Widzimy taką scenę w Ewangelii. Jezus idzie i widzi dwie łodzie. Rybacy przypłynęli z tego jeziora Galilejskiego, właśnie Morza Tyberiadzkiego, to jest to bardzo wielkie jezioro jak morze. Więc patrzy, podszedł do nich, wszedł do jednej z łodzi i poprosił Szymona, żeby odbił od brzegu. To jest taka naturalna rzecz. Jezus usiadł i zaczął nauczać. Liczne, liczne tłumy się do niego gromadziły. Zobaczcie, nie jest mowa o tym, że Jezus tylko uzdrawiał, ale Jezus ich nauczał, a oni wszyscy słuchali. Oni wszyscy słuchali. I zobaczcie, jak musiały wielki wpływ wywrzeć te słowa na Szymonie, skoro po wszystkim, kiedy Pan Jezus skończył mówić, mówi do niego, a teraz wypłyń i zarzućcie sieci na połów. Zobaczcie, Piotr nie był jakimś laikiem. On był świetnym fachowcem, był świetnym rybakiem pewnie z pokolenia na pokolenie. I dobrze wiedział, kiedy trzeba łowić, gdzie trzeba łowić te ryby, więc dlatego mówię, wypłynęli nocą, ale jednak mimo całego ich tego doświadczenia, tej ich wiedzy o tym zawodzie, jednak ich wysiłki spełzły na niczym. A teraz, kiedy Jezus mówi w takich godzinach, gdzie w ogóle nie byłoby sensu tego robić, Jezus mówi, wypłyńcie i zarzućcie. I co mówi święty Piotr? Mówi, Panie, całą noc pracowaliśmy, nic nie ułowiliśmy, ale na Twoje słowo zarzucę sieci. I kiedy to uczynili, zagarnęli tak wielkie mnóstwo ryb, że sieci zaczęły się rwać. Piotr się wystraszył, zauważył, z kim ma do czynienia, że to nie jest jakiś zwykły, lepszy, pierwszy lepszy nauczyciel, jakiś rabin, który głosi. Zaczyna doświadczać tego, kim Jezus jest i widzi jednocześnie swoją grzeszność. I tak naprawdę, kochani, zawsze się dzieje wtedy, kiedy i my stajemy wobec świętości Pana Boga. Widzimy swoją grzeszność, swoją słabość, swoją niedoskonałość. Tak jak Izajasz w tej wizji, tak jak święty Piotr mówi, odejdź ode mnie, Panie, wyjdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. Tak jak wielu innych, tak jak powiedzmy też setnik, który kiedyś prosił Jezusa, żeby uzdrowił sługę i potem wysłał uczniów swoich, znaczy swoich ludzi, żołnierzy i mówi, powiedzcie Jezusowi, Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod mój dach, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie.
To są właśnie ta kwestia tych wiary, zaufania i tego szacunku dla drugiej osoby i chęci tego, żeby jednak kogoś nie zbrukać tą swoją słabością i swoim grzechem. To tak naprawdę w nim ta szczerość była. Ale Pan Jezus mówi, nie bój się, nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. Z Panem Bogiem wiele rzeczy, które wydawałoby się niemożliwych, staje się możliwe. I nie dlatego, że my jesteśmy jacyś super, ale dlatego, że Pan Bóg robi to, co chce. Pan Bóg posługuje się nami, aby też i nasza wiara wzrastała. Konkretne sytuacje, których doświadczamy w życiu, a na pewno każdy z nas mógłby wiele takich sytuacji znaleźć, gdzie doświadczył, jak Pan Bóg jakby do niego bezpośrednio się zwraca i pokazuje mu w konkretnej sytuacji właśnie, że go kocha, to wtedy dopiero otwierają się oczy, wtedy zaczyna się coś dziać w tej relacji z Panem Bogiem. I tak naprawdę, kochani, właśnie o to chodzi. Jeżeli ja chcę się zmienić, chcę być lepszy, chcę kiedyś wejść do nieba, to nie polega to na tym, że ja muszę się wziąć w garść i wtedy się przed Panem Bogiem zasłużyć, ale to polega na tym, że ja muszę do Niego przyjść właśnie z tym samą swoją słabością i powiedzieć: Panie Jezu, no zobacz, no taki jestem, ratuj, pomóż. I wtedy Pan Bóg może zadziałać, bo wtedy otwieramy swoje serce. To jest, kochani, ta dobra nowina, że my, słabi, grzeszni ludzie, możemy do nieba wejść. I to też nie jest tak, że nasze spotkanie z Jezusem sprawia, że już nigdy nie grzeszymy. To nie jest tak, jak że pójdziemy do konfesjonału i się wyspowiadamy, potem pójdziemy do komunii, to już do tych grzechów nie wracamy. Nie. Te grzechy będą, te same pokusy. Do końca życia będziemy się z tym zmagać. Ale to jest dla naszego pożytku. Dlaczego? Dlatego, że jakby nam się tak wszystko udawało, to zamiast wiary zaczęłaby rosnąć nasza pycha. By nam się wydawało, że my już wszystko wiemy. Najlepiej i wszystko robimy idealnie. I teraz zobaczcie, gdzie jest problem w tej takiej pysze. Bo diabeł nas tak podpuszcza, podpuszcza, tak nam wszystko wychodzi nieraz i w pewnym momencie trzask, coś się stało, nie? No jak? Taki genialny, taki wspaniały i co, proszę bardzo, no nie wyszło coś. I się zaczyna, tak, w sercu bunt. Diabłu na tym zależy. Natomiast kiedy my jesteśmy blisko Pana Boga i widzimy swoją słabość i grzeszność, zdajemy sobie sprawę, więc nie szukamy jakiejś próżnej chwały, ale przychodzimy do Jezusa z otwartym sercem i wtedy rzeczywiście On może pomóc. I chociażbyśmy byli daleko od Niego, zawsze możemy wrócić. Zobaczcie, święty Paweł w dzisiejszego drugiego czytania daje świadectwo o tym, kim był. Nazywa siebie wręcz poronionym płodem, dlatego że ciągle ma świadomość tego, kim był i co robił, że prześladował Kościół, a jednak jego Pan Bóg wybrał, Pan Jezus go wybrał i go posłał. I posyła każdego z nas. Mamy dawać świadectwo tego, jak Jezus nas kocha. Pytanie, czy rzeczywiście to robimy, czy nasze życie jest czytelnym znakiem. Słuchajcie, kochani, wszystko się da. To nie jest tak, że się nie da żyć uczciwie i dawać tego świadectwa. Wszystko się da.
Ale nie szukajmy siły w sobie, ale właśnie przez kontakt z Jezusem nabieramy sił. Przez Eucharystię, przez Komunię Świętą nabieramy sił. Kiedy coś nie wyjdzie, jest konfesjonał, właśnie to jest ta przewaga. Bo jeżeli tego by nie było, zobaczcie, jak jest trudno człowiekowi, który chciałby być szczęśliwy, chciałby być blisko Pana Boga i widzi i ta jego słabość, ta jego grzeszność, która w nim jest, ciągle daje o sobie znać. I teraz nie ma spowiedzi, nie ma powiedzmy tej możliwości jakby naprawy swoich błędów, to zaczyna się co? Zaczyna się udawanie i przerzucanie winy na innych. Zaczyna się takie właśnie szukanie czarownic i polowanie na czarownicę, że ktoś, że ja zrobiłem to źle, bo ten ktoś mnie zmusił, bo on mnie skusił, bo to, bo tamto i trzeba kogoś zniszczyć. I tu się zaczyna. Diabłu na tym właśnie zależy. A Pan Jezus pokazuje zupełnie inny świat. I dlatego zaprasza nas, byśmy w tą drogę poszli, chociaż nie wiemy, co tam będzie. No na tym polega właśnie wiara, na tym polega zaufanie. By Jemu zaufać, nie bać się. A wtedy rzeczy naprawdę będą wielkie i możemy my, słabi, grzeszni ludzie, możemy naprawdę dać świadectwo i dajemy to świadectwo. Dajemy świadectwo w swoich rodzinach przez nasze relacje z najbliższymi, pokazując, jak ich kochamy, żyjąc, troszcząc się o nich, o najbliższych, martwiąc się, żyjąc dla naszych bliskich. To jest właśnie miłość. To jest żywa wiara. I dlatego im bliżej jesteśmy Pana Boga, tym więcej mamy siły, aby temu podołać. Jak zaczynamy gubić się w relacji z Panem Bogiem, zaczynamy gubić się w relacji między sobą i zamiast świadectwa zaczyna się antyświadectwo. Warto o tym pamiętać. Dlatego, siostry i bracie, warto też zatrzymywać się od czasu do czasu i spoglądać w niebo i przypomnieć sobie, kim jestem i dokąd zdążam. I to, że mam głosić dobrą nowinę, że każdy człowiek jest powołany do nieba i że każdy ma szansę, wystarczy chcieć, bez względu na to, kim jesteśmy i co w naszym życiu miało miejsce. Chociażbyśmy nie wiadomo, jak bardzo nieraz się pogubili i zła naczynili wiele. Zawsze możemy, przychodząc do Jezusa, znaleźć usprawiedliwienie, ukojenie i możemy pewne rzeczy naprawić. Warto, bo nagrodą jest niebo. A do nieba wejdzie ten, kto wytrwa do końca, bo ten, kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Dlatego, siostro i bracie, pamiętaj, Pan Bóg daje ci wolną wolę i rozum, dał ci wolność, abyś umiał, umiała wybierać.
I pamiętaj, że ta wolność wiąże się z odpowiedzialnością. To, co wybierasz, ma wpływ na to, jak wygląda twoje życie. Więc im szybciej zauważysz swoją słabość i grzeszność i to, że jak wiele nie domagasz i przyjdziesz z tym do Jezusa, tym szybciej doświadczysz Jego pomocy i twoje życie się zmieni i zaczniesz wypełniać to, co się wydawało niemożliwym, bo stanie się czymś oczywistym. Bo logika miłości jest zupełnie inna niż logika tego świata. Im więcej miłością się dzielę, tym więcej mam. A świat mówi odwrotnie, więcej dajesz, to ci mniej zostaje, dla ciebie zabraknie. Więc sobie, siostro, bracie, odpowiedz na to pytanie i wybierz mądrze. Pan Bóg do niczego cię nie zmusza. On zachęca i zaprasza, ale to ty podejmujesz decyzję. Wybierz więc mądrze. Amen.